Jest.
Idzie? To co? Jesteśmy na wizji? Witam serdecznie Państwa na wieczorze, który przyszło mi do głowy, żeby zorganizować. Jesteśmy w siedzibie Wbrew Cenzurze. Widzą Państwo za, mnie, za mną ten słynny materiał. Państwo nie wiecie, dlaczego tam, tam zaglądałem. Ja wiem. <laughs> Musi wisieć. W każdym razie na razie jesteśmy we dwóch. Niestety wielu... Trudno było kogoś znaleźć do tej dyskusji, ponieważ wszyscy, jak się okazało, w dniu wyborów gdzieś wyjeżdżają. Są w Bułgarii, Rumunii, a to ktoś składa pismo jakieś nieprawomyślne na jutro, a to ktoś dojedzie. I jedna osoba jeszcze dojedzie. Spotkaliśmy się tutaj, żeby porozmawiać oczywiście o tym, za chwilę będziemy rozmawiać, co, co będzie po tych wyborach. Ale jak Państwo zauważyli, tak przekornie trochę nazwałem ten wieczór wyborczy antysystemowym wieczorem wyborczym. I może póki jeszcze nie ma tych wyników, Tomku, co dla Ciebie stanowi antysystem? Co to jest w ogóle? Zastanówmy się nad tym, bo, bo to jest takie pojęcie bardzo mocno nadużywane, mi się wydaje.
Tak, ono się zrobiło rzeczywiście bardzo popularne. W ogóle to witam Państwa, Tomasz Jankowski. Ono się zrobiło rzeczywiście bardzo popularne po czasie pandemii i po czasie nowej fazy, po rozpoczęciu nowej fazy wojny na Ukrainie. <clears throat> Z tego względu, że te dwa zdarzenia, choć bywały już takie wcześniej sygnały, te dwa zdarzenia okazały się być kluczowe w zakresie utraty ogółu społeczeństwa, dużej części przynajmniej społeczeństwa, utraty zaufania do tego, co oficjalne. A więc pojawiły się takie nastroje antysystemowe.
Zapewne.
I co to znaczy antysystemowe? Możemy to oczywiście rozumieć szeroko, możemy to rozumieć wąsko. Natomiast to, co chciałbym zaznaczyć, żebyśmy mogli powiedzieć, co to jest antysystem, to najpierw musimy sobie powiedzieć, co to jest system, bo antysystem jest pojęciem kształtowanym w sposób negatywny, czyli mówi o tym, czym nie jest, a więc co to jest system.
Tak.
I tak naprawdę o tym możemy dyskutować, bo to jest bardzo ciekawa dyskusja. Ja myślę, że system w Polsce kształtuje przede wszystkim konsensus waszyngtoński, to znaczy przekonanie, że jedyną drogą rozwoju gospodarczego jest kapitalizm, neoliberalizm, prywatyzacja i to wszystko, co w polskim zwłaszcza wypadku, czyli kraju nie będącego w tej powiedzmy pierwszej lidze światowych imperiów, oznacza przede wszystkim pozbawienie się suwerenności, plus słuchanie się absolutne w polityce zagranicznej Stanów Zjednoczonych Ameryki jako tego hegemona. Czyli to jest coś, co określa konsensus waszyngtoński i zwracam uwagę na to, że jest to coś, czego żadna z formacji politycznych, które startują w wyborach, jeżeli chcą być tolerowane, jeżeli chcą być do tego startu dopuszczane, no nie może wykroczyć poza ten zakres. I rzeczywiście to jest to rozumienie, powiedzmy, takie bardziej ideowe, no ale mamy też rozumienie bardziej polityczne.
związane z tym, jak system polityczny funkcjonuje. Możemy go nazwać takim kierunkiem instytucjonalnym, czyli to, że od osiemnastu lat w Polsce panują właściwie dwie formacje polityczne, czyli Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość. One się tylko wymieniają, no tak jak i zresztą teraz mamy przecież w drugiej turze wyborów kandydatów popieranych właśnie przez te główne dwie formacje. I to jest to, powiedzmy, węższe rozumienie systemu. No więc antysystem to jest wszystko to, co się temu sprzeciwia. My oczywiście też czekamy na Państwa komentarze, co Państwo na ten temat myślicie. Ciekawi nas, co Państwo definiujecie jako system.
Jasne, jasne. Ja bym jeszcze poruszył taki jeden wątek, czyli to, co potocznie tak rozumiemy jako ten antysystem, bo czy w ogóle można być, bo startowały w tych wyborach różne osoby, które gdzieś do tego antysystemu się odwołują i czy w ogóle można być w systemie, czyli wchodząc w ten system, startować w wyborach i równocześnie nadal być antysystemem. I tu jest pytanie o to, czy Braun na przykład, brauniści, tak, którzy też się uważają antysystem, po przekroczeniu tam sześć i trzy dziesiątych procent nadal są antysystemem. Bo może już teraz tylko antysystemem są tylko ci, tych trzech na dole. Bartoszewicz, Maciak i Woch, tak?
No niekoniecznie, znaczy ja myślę, że system...
O, przepraszam, powitajmy gościa, który się troszeczkę spóźnił, ale jest, bardzo się cieszymy.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Dobry wieczór widzom i, i, i przepraszam za spóźnienie.
Tak.
Jest jeszcze pytanie, jest jeszcze pytanie, na ile system polityczny jest zamknięty, na ile on ma szczelne te ewentualne luki.
Rozmawiamy o antysystemie.
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o wybory prezydenckie, to on jest dość trudny, prawda, bo żeby wystarczy trzeba przekroczyć próg stu tysięcy podpisów, co nie jest łatwe dla takich, powiedzmy, kandydatów właśnie mniejszych, nie mających ze sobą wielkich struktur, wielkich zasobów. Jest antysystemowy. Ja tego jakiegoś takiego wymogu, czy w zakonie, prawda, że tam musisz mieć takie i takie warunki, Mateusza Piskorskiego, bo on rozwija to pojęcie, on przekuwa antysystem w kontrsystem, dlatego oddałem mu głos.
No właśnie, poczekaj Mateusz, bo nie mówimy przecież o mimo systemie jakimś, tylko antysystemie, czyli coś, co w założeniu powinno chcieć obalić system, tak? Wtedy będzie to antysystem, bo coś może być równolegle obok systemu, to będzie mimo system.
Ja nawet to określam mianem kontrsystemu, dlatego że to coś ma stanowić jakąś alternatywę i jeśli próbujemy budować jakąś alternatywę, a nie tylko negować zastaną rzeczywistość, to w moim przekonaniu lepiej nazywać to kontrsystemem, a nie antysystemem. Ale to jest czysty protest. To jest czyste odrzucenie, oczywiście tacy kandydaci, kandydaci protestu. W każdych wyborach są takie są formacje, które nie mają, nie mają pomysłu na to, co dalej.
I elektorat.
Wiedzą, że odrzucają obecny, obecny stan. Co do tych wyborów prezydenckich, to ja nie sądzę, żeby którykolwiek z tych